Cześć, tu Karolina Pytlarz, witajcie na kanale Przez Okienko. W moim pierwszym nagrywanym tutaj tutorialu pokazuję Wam, co będę używać. Będziemy robić taką gwiazdkę wiszącą i użyję tutaj z tego kompletu dwóch rozmiarów tych gwiazdek z dziurami oraz tutaj właśnie te gwiazdki, napisy. Jeszcze nie wiem dokładnie których, więc pokazałam wszystkie. E, takie tła gwiazdki i również oczywiście będziemy to wszystko mediować. I przygotowałam sobie takie maski oraz wstążki, bo na czymś to musi zawisnąć. I wybrałam sobie potem jeden kolor. Będzie też shaker. E, przygotowałam też lunchbox zimowy i mnóstwo dodatków kwiatowych, bo jeszcze nie wiedziałam, w jakim kierunku pójdę, ponieważ kalendarz <laughs> jest adwentowy, więc wypadałoby, żeby te wszystkie dekoracje może były świąteczne, ale moja będzie taka bardziej na prezent. I tutaj właśnie myślałam bardziej o moim mężu i o naszym przyszłym mieszkaniu, gdzie sobie tam to pewnie zawiśnie. Więc też jeszcze dwa takie odważne kolory tam były, pomarańczowy i różowy, z myślą właśnie o takich kometach, które spadają. Więc tutaj inspiracja gwiazdami jest kształtem i kolorem, ale no takim właśnie też mocnym akcentem, który ja lubię w pracach. I gwiazdki dokładnie poczesowałam z każdej strony, zwłaszcza tam właśnie na tych malutkich brzegach. I nałożyłam maskę gwiazdkową, żeby ta farba właśnie jak się będzie rozlewać, zaznaczyła delikatnie fakturę. I używam tutaj jednego koloru z Dylusions i tego ciemniejszego z Finnabair i żółty, jak jedyny w sumie mój żółty właśnie z Finnabair i zielony taki mm, jaskrawy. I tutaj bawię się tym kolorem przy nakładaniu. E, dosyć długo to trwało. E, <laughs> jak nałożyłam wszystkie kolory, to trochę się wystraszyłam, e, jak to wygląda, mm, ale brnęłam w to dalej. Druga strona dużo bardziej mi się podobała, bo tam już jakby nabrałam mm, śmiałości. Ten kolor już był taki e, przybrudzony, w cudzysłowie, już wszystkie kolory się tak ze sobą wymieszały i powiem Wam, że to dużo lepiej wygląda, także nie bójcie się, jak ten kolor gdzieś tam się rozlewa, bo najpierw chciałam, żeby wszystkie trzy kolory tam były bardzo widoczne i takie w sumie oddzielne, Ale im bardziej to tam się potem zlewało ze sobą właśnie na drugiej stronie, tym to lepiej wyglądało. Także naprawdę, mm, jak to się mówi, ja sobie to zawsze staram się powtarzać, ale nie zawsze mi to wychodzi. Go with the flow, <laughs> tak to sobie zawsze mówię i mm, różnie to potem wychodzi, ale to jest takie motto, które wiem, że naprawdę zawsze się sprawdza, więc tutaj też potem popłynęłam i tym kolorem się bawiłam. I dawałam go dosyć dużo i nie ściągałam ręcznikiem papierowym. Jak będziecie go ściągać ręcznikiem papierowym, to on też będzie trochę delikatniejszy. Ja pamiętałam, że te farby Finnabair na jednej z prac kiedyś, kiedyś tak fajnie mi popękał i bardzo chciałam, żeby tutaj też to się zadziało. No ale nie wyszło. <laughs> Więc, więc zostawiłam po prostu takie mocne kolory. Jak ktoś też nie lubi takich mocnych kolorów, to można to przyblendować białym, jak już wyschnie.
A teraz bawię się z wiankami i tutaj z motylkami wianuszek pokolorowałam na zielono, na ten jasny zielony. I już zaczęłam się bawić tymi kolorami. Jak już wiemy, że te gwiazdki są takie, <laughs> takie intensywne, to już potem poszłam z prądem i już zaczęłam się wciągać w, w kolorowanie. I motylki tutaj są pomarańczowe. A na gwiazdkach wykorzystałam resztkę tego zielonego i ten środek gwiazdek zrobiłam na zielono, a resztę na żółto. Niektórzy z Was może wiedzą, ja jestem spakowana <laughs> wyjazdowo w trakcie przeprowadzki. Nie udało mi się dokopać do moich kartonów z rzeczami i działałam na tym, co mam. Nie miałam nawet złotego koloru, więc no, to jest jedyny właśnie żółty, który miałam. Ten taki z Finnabair, on tutaj tak ciemno wyszedł.
No i jak już <clears throat> zaczęłam szaleć z kolorem, to już też użyłam tego różowego, jaskrawego koloru właśnie jako tło do napisu i na shakerze. I to pomyślałam właśnie, że będzie z jednej i z drugiej strony, no bo taka gwiazdka jak wisi musi być ładna i z jednej i z drugiej strony, więc chciałam to jakoś sobie przesłonić. Więc z jednej strony jest serduszko, a z drugiej napis i nie, dzięki temu nie widać tam pomiędzy tej tektury i tak dalej. Jest też mech, który też mam w ograniczonych kolorach, niestety. Najbardziej chyba nad tym ubolewałam. No ale, ale jest. Jest fioletowy i też taki pomarańczowo-żółty. Więc no takie, taki abstrakcyjny trochę kolor gwiazd, nieba nocą też są, tak, są galaktyki jakieś, one też są takie różowo-fioletowe, więc tak, taka moja abstrakcja na temat tego. No i też właśnie pomysł na taki prezent dla kogoś może już właśnie pod choinkę. No i przypomniałam sobie też właśnie, że żółty mam jeszcze w tuszach Oxide, znaczy distressach. Jeden mam ink, drugi mam oxide i tak tu trochę to pomieszałam. Najpierw robiłam inkiem, potem yy, oxidem, żeby to trochę rozjaśnić. Tak pomyślałam, że ten oxide jak się połączy z tym inkiem, to tak go trochę roz, rozjaśni. Ale ten biały tam mi się nie podobał znowu, <laughs> więc znowu zrobiłam inkiem, ale są takie jaśniejsze przebłyski, więc powiedzmy, że moja teoria się udała.
I kamera mi uciekła, więc już nie widzieliście, jak kolorowałam zawijasy i te gwiazdkowe tła. Gwiazdkowe, jeszcze sobie przypomniałam właśnie, że mam akwarelę, więc y, żółty mam na gwiazdkach z akwareli i jest on jaśniejszy niż te wianki. Y, natomiast te ciemne, te zawijaski takie mm, y, z takimi folkowymi ala akcentami, one są pomalowane na granatowy, a lawendowe gałązki tekturkowe są na taki jaśniejszy, yy, taki chabrowy trochę kolor. I tu właśnie sobie to wszystko podnoszę, żebym tam mogła poupychać te gałązki i żeby nie było tak ciasno przy wkładaniu później yy, do kompozycji mchu. Jak sobie myślałam właśnie o tym, o tematyce pracy inspirowanej gwiazdami, tak sobie wyobrażałam właśnie takie gwiazdy, spadającą gwiazdę, może też właśnie ten czerwony w tym, w tym ogonie takim od właśnie spadającej gwiazdy. No i ten niebieski właśnie jako głębia takiego nieba. Ale oczywiście gwiazdy się błyszczą, więc nie mogło zabraknąć błysku na pracy. I będzie użyty brokat i tłuczone szkło, żeby nie zasłonić koloru, żeby już tam nie, żeby już tam nie dodawać więcej tych kolorów, bo i tak się dużo dzieje. To właśnie przeźroczystym szkłem potraktowałam brzegi tych gwiazd. Nie wiem do końca, skąd ten zielony mi się tam wziął, ale no raz, że ja uwielbiam, ale no jakoś tak mi się też skojarzył z tym niebem. Może bardziej z zorzą polarną, ale no, no po prostu no już nie opieram się przed tym, jak już chcę go dodać, to go dodaję. Także Jak widzicie, inspiracja może być różna, <laughs> także nie ograniczajcie się przy tworzeniu swoich prac. A w shakerze e, też chyba już nie, nie widzieliście. Do shakera włożyłam złote i srebrne takie mini gwiazdeczki i kamyczki e, ze Stamperii, takie turkusowe, które właśnie chciałam też dodać na brzegi, ale no już stwierdziłam, że tyle się dzieje, że już <clears throat> tego turkusu tam na tych rantach sobie oszczędzę. I właśnie ten błyszczący taki kryształkowy, kryształki przeźroczyste super wyglądają. I tu właśnie zasłaniam te, te tekturki, którymi sobie podniosłam.
I tutaj właśnie na tekturki sypię takim niebieskim brokatem z każdej strony. I przymocowałam też wstążkę. Zdecydowałam się na taki turkus. Fajnie tutaj pasuje do tego miksu, który, <clears throat> który powstał. I no, zanim przyklejałam kompozycję na tej dużej gwieździe, powinnam wkleić pod spód tą wstążkę, więc tam się trochę namocowałam, więc Wam tego oszczędziłam. A na koniec właśnie jeszcze pomyślałam o tym, o tym, że to się mało błyszczy jak na gwiazdy i właśnie sypnę sobie tym popękanym szkłem. No i w tym filmie to wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podoba mój, moja inspiracja gwiazdami. Wypatrujemy Waszych projektów i zapraszamy do zabawy z naszym adwentowym kalendarzem. Codziennie o dziewiątej rano zapraszamy na posty na Facebooku. I do następnego razu. Cześć!